Chcemy przebiec poniżej godziny 28. Kierowca?
Nie ma.
Mamy lekki konflikt. Nie każdy wie, ale studiowałem w Berlinie 3 lata. Tu jadłem zupkę pho. Ty startujesz?
Nie.
Zabrać amatorów na zawody. Właśnie rozpoczynamy naszą kolejną przygodę. Przygoda jest tym razem inna niż zwykle. Jedziemy do Berlina, w którym to odbywają się zawody Hyrox. I na tyle mocno wkręciliśmy się w tego Hyroxa, że startujemy nawet w dwóch konkurencjach. Startujemy i w singlu, a także startujemy w parach, gdzie dystans musi być pokonany przez obydwóch zawodników. Jedziemy naszym dużym kamperem STX-em. Mamy już w Berlinie zaklepany jeden kemping, który niestety jest 40 minut od centrum. Natomiast to był jedyny kemping, który był w stanie przyjąć nasz samochód, ponieważ no niestety 24 tony i 12 metrów długości powoduje, że każdy kemping z reguły mówi z założenia, że nie dziękuję, ponieważ nawet jeżeli się zmieścisz, to zniszczysz mi drogę dojazdową. Także znaleźliśmy to, co chcieliśmy, jedziemy, no i będziemy na bieżąco relacjonować wszystkie nasze poczynania, potyczki, problemy, a także i sukcesy. Pozdro. Jaśko, jesteś gotowy na wyjazd?
Nie.
A dlaczego?
Bo ja nie chcę jechać.
No dobrze, no ale no w takim układzie jak już jedziesz, jesteś spakowany, przyjechałeś, jest może prawie, można powiedzieć, że rano i co?
No i <laughs> zostałem zmuszony i spakowałem się i będę jechał, no jejku.
I startujesz w singlu czy w dublu?
W dublu.
Okej, na jakim dystansie? <laughs>
<laughs> Na dystansie Hyrox Amator z Łukaszem Filipczukiem. Tym oto tutaj weganinem.
Jak się czujesz przed startem?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak? A jak plecy?
Atmosfera. Plecy mogły być lepiej, ale myślę, że mamy jeszcze 2 dni do soboty, więc poprawimy sytuację.
Dzisiaj Chivas.
Tak, to ewidentnie wiesz.
Pomaga.
Na lewą stronę, na drugą coś nowego.
<laughs> Jesteś gotów?
Jestem gotów, jestem ready.
Na co?
Na wszystko!
Jak się pracuje?
No bardzo przyjemnie. Jeszcze w takich okolicznościach, słuchaj, nie pracowałem, więc... Ale jest fajnie. Panoramiczne okna, kontakt, full prąd, internet. Czego więcej, wiesz, nie trzeba. Może jeszcze raz zakręcisz i będziemy nagrywali, jak odkręcasz.
Tak, żeby był film z odkręcania w lewo do paliwa?
Tak.
To może to spróbuj.
To nie było takie proste. No spróbujemy. Gotowi do tankowania.
Pięknie.
No i co?
No nic, na razie się nie dzieje. Widzisz?
Poszli! Jak ci się jedzie ciężarówką?
No, powiem ci, jest to naprawdę ciekawe doświadczenie.
To twoja pierwsza podróż ciężarówką w życiu?
Ogromne. No to tak, myślę, że tak.
I zobacz, od razu za granicę.
I to jaką ciężarówką?
Tak.
Naprawdę to jest dom na kółkach, więc fajnie.
Panie Karolu, jak się panu jechało ciężarówką?
Trochę spałem, ale okej, jestem zadowolony.
Czyli da się odpoczywać, tak?
Da się, da się. To jest generalnie proste.
Musimy, dawaj, ubieraj się, ogarnij. To właśnie tak jest, że zawodnicy są zawodnicy, są zawodnicy. Są ci, którzy trenują i tym, którzy się wydaje, że co trenują. Zamiataj. Plan jest taki, żeby przed jutrzejszymi zawodami dzisiaj zrobić jakiś taki mały trening, małe rozbieganko, żeby się człowiek nie zastał. Robimy koło trójki na rozgrzewkę, potem 8 razy rytm po 100 metrów. Ach. I cool down kilometr, żeby organizm odpoczął. Wracamy tutaj, robimy grilla i co? Szykujemy się do jutrzejszych zawodów i potem będziemy oczywiście jeść dużo białka, mało węglowodanu, żeby jutro mieć dużo siły. Dawaj, zbieraj się, ziom.
Powiedz, jaki mamy plan na jutro?
Plan na jutro jest taki, że startujemy o 5 rano, wstajemy. Owsiankę ci zrobię dzisiaj, dawaj, zbieraj się. Zabrać amatorów na zawody.
Telefonik tutaj sobie wrzuć i na pas.
Męskich nie było?
To jest bardzo dobre.
O, słońce, super, super operator. <laughs>
Nie wiesz, o co chodzi.
Co mamy dzisiaj na ruszcie?
Dzisiaj na ruszcie mamy typowo białkową kolację, czyli steki, kurczak. Mamy jednego kolegę, który jest wegetarianinem, także będzie halloumi. No i próbujemy, żeby tym razem steki wyszły idealnie wysmażone, ponieważ uczę się dopiero gotować. No i są moje pierwsze podrygi grillowo-stekowe, także smacznego.
Opowiedzcie mi o waszych założeniach na jutrzejszy start.
Założenie mamy takie, że chcemy przebiec poniżej godziny 30, godziny 28 w dublu.
Mhm.
Moim problemem jest to, że mój
Ma inne założenia po prostu.
partner hyroxowy ma zupełnie inne założenie, chce biec za wolno, a ja chcę biec szybciej, bo uważam, że to jest dobre rozwiązanie. No i mamy lekki konflikt. Zakładam, że stanie na moim.
I będziemy sobie pomału tak pokonywać te kilometry.
Łukasz, opowiedz, jak wygląda sytuacja u ciebie?
Moja sytuacja jest bardzo podobna jak sytuacja Martina, z tą różnicą, że mój partner nie ma żadnych założeń.
<laughs>
W ogóle jeśli przebiegnie, to będę się cieszył. O, dzięki.
Nie każdy wie, ale więc studiowałem w Berlinie 3 lata. Razem ze swoimi kolegami dzisiaj oprowadzam ich przed zawodami hyroxowymi w Dublu. Pokazuję im wszystkie swoje zakątki. Jesteś teraz na Friedrichstrasse. Karol już zastanawiał się kilkukrotnie, dlaczego w takim dziwnym języku wszystko jest napisane i dlaczego czuję się jak w Turcji, ale generalnie bawimy się całkiem w porządku. Szykujemy się i rozchadzamy dzisiaj nasze kroki, robimy kroki po to, żeby jutro na zawodach w Dublu zrobić poniżej godziny 25. Zwróćcie uwagę, że co chwilę mówię o niższych wartościach czasowych. Mam nadzieję, że mój kolega Karol nadąży. I tu jadę zupkę pho, zawsze, przed uprawianiem sportu. <laughs>
Każdy wie, że Martin urodził się w Niemczech, dlatego czuje się bardzo jak u siebie. Nawet założył specjalną kurtkę do tego.
I urodził się w Essen, dlatego tak bardzo lubi jeść.
Właśnie planujemy przyszły rok. Tutaj będziemy biegli 41. Berliński bieg na 5-10 km. Dobrze tu się znaleźliśmy. Zawsze inspiracja na kolejne lata. Posiadanie metra w mieście to jest super sprawa, co? Jak masz taką jeszcze sieć stacji jak tutaj, stary, wsiadasz w jednym miejscu, wiesz, nic cię nie interesuje, w ogóle samochodu nie potrzebujesz.
Szczególnie jak są korki. To w Warszawie często na przykład metrem mi pokazuje 25 minut, a samochodem godzinę 15. Są takie przypadki. Chcesz pozdrowić?
Czy chcę kogoś pozdrowić?
Mamę.
Dajcie mi spokój.
Mamę pozdrów. Weź mamę pozdrów, mamie będzie miło.
Pozdrawiam mamę Jasia.
Moją mamę. My zwiedzamy Berlin jak prawdziwi Niemcy.
Tak.
Rus. Tak, bardziej prawdziwie jak Niemcy się nie da, jak my zwiedzamy teraz Berlin.
Bar crawling typowy.
Chodzimy sobie po barach, pubach, jeździmy metrem, Uberem, a samochód zgubiliśmy.
Po knajpach.
Tu jest właśnie mój pokój. Tutaj po prawej stronie mamy salon z łazienką. Właśnie będę się teraz ogarniał. No tam jest mniejszy pokój, ale tam nie będziemy chodzić, bo tam jest bałagan.
<laughs> Okej. Nastawienie?
Bywało lepiej, ale damy radę. Czas operacyjny. 2 minuty temu powinniśmy wyjść.
Jaśko?
Chciałbym powiedzieć, że mamy półtora godziny.
Dlaczego oglądasz to 5 minut przed wyjazdem na start?
Ile kilometrów biegniemy dzisiaj?
Żeby nie zapomnieć.
Dokumenty osobiste? Macie. Buty, opaski, ciuchy do startu.
Bluzę.
Gdzie masz?
Jeszcze bluzę.
Masz na sobie, tak?
Tak.
W sensie, ty startujesz?
Nie.
Okej. Kierowca?
Nie ma. Uciekł. Gdzie jedziesz?
Na wycieczkę.
Gdzie jedziesz?
Na zawody.
A ty gdzie jedziesz?
Ja jadę na zawody. <laughs> Ale nie chce mi się. Najbardziej przeraziło mnie to, że trzeba biegać po powietrzu, świeżym powietrzu, a jest zimno.
Ciekawe.
I cykam się trochę. No ale dobrze, mam tutaj kolegów, którzy mnie wspierają, także damy radę. Wszyscy są zmotywowani.
Może zróbmy zakłady, kto wyjdzie z tego chory.
Morale wysokie, morale wysokie. Ja myślę, że ja mogę wygrać już teraz, bo ja już czuję się chory, tak na to patrzę. Nawet mam lekki katar. No ale cóż, jeżdżałem kabrioletem wczoraj. Jak lekko kropiło w 8 stopniach, to też nie było najlepszym pomysłem.
To prawda.
No ale mamy teraz ustawioną klimatyzację na 17 stopni, to przynajmniej można się człowiek ogrzać.
W skali od 1 do 10, jak bardzo ci się chce startować?
No myślę, że na poziomie tak pół, może jeden.
W skali od 1 do 10, jak bardzo chce ci się startować? 0! To jest niesamowite. Jak ci się chce startować?
Kurde, chyba 10.
I co udało się?
Udało się wszystko planowo. Spóźnieni.
To jest kolejka do oddania bagażu. To jest kolejna kolejka do strefy takiej teoretycznie rozgrzewkowej przygotowanej przez firmę TerraBody. To jest właśnie ta strefa, w której się powinniśmy rozgrzewać i teraz i tak jest mniej ludzi, ponieważ właśnie około 40-35 osób weszło w ten boks startowy, który tutaj za nami jest. A czyli tutaj brakuje właśnie w tym 40 osób. Wyobraźcie sobie, że na tak dużą grupę ludzi są tam 4 maszyny, tu kolejne 4, także jest to nie najlepsze. Ostatnie ćwiczenie już to jest, każdy marzy o tym, żeby tutaj być, ponieważ już po tym ćwiczeniu jest meta i już się nie biega, także o tym się dużo, dużo myśli.
Bieg jak bieg.
Musiałem oczywiście tempo dostosować trochę do Jasia, ale no to jest jakby nic złego. Jasiu pomógł mi w kilku ćwiczeniach. Ogólnie bardzo fajnie teamowo biegliśmy. No czas jest bardzo dobry, 1:32. Organizacja w Polsce chyba jest trochę lepiej, natomiast nie ma co narzekać. Ogólnie bardzo fajny klimat. Te samoloty robią fajną robotę. Bardzo jakby na plus jest to, że biegnie się jedno okrążenie, nie trzeba pamiętać, czy to 2, 2,5, tak jak na przykład było w Warszawie. Także wszystko na plus.
Jestem pod wrażeniem twoim, czyli operatora Martina. Byliśmy razem w parze, więc tutaj wytrenowanie bardzo ładnie. Martin mnie bardzo fajnie ciągnął do przodu. Ja go bardzo fajnie zwalniałem, <laughs> żeby nie biegł za szybko. Ale ostatecznie myślę, że te siły się jakoś tam rozłożyły. Bardzo fajnie się współpracowało. Ćwiczenia zajebiście. Czuję, że jestem znacznie lepiej, znacznie, znacznie lepiej byłem siłowo przynajmniej przygotowany. Biegowo to zawsze tam różnie bywa, ale siłowo na pewno byłem znacznie lepiej przygotowany niż na zeszłym starcie w Katowicach. Nie w Katowicach, w Warszawie. No i co? Ogólnie też to właśnie to jest na plus, że jedna pętla, nie? To jest spoko, że nie trzeba tego liczyć, nie stresować się, że coś się pomyli i tak dalej, wbiegnie się nie w tą strefę albo coś tam. Ogólnie dosyć spoko ten układ jakoś tak mi pasował, także mega.
A warto wspomnieć, że mnie nie powinno w ogóle tutaj być na starcie, bo <laughs> zastępowałem Krzysztofa Walusia, który niestety praca go zatrzymała i nie mógł towarzyszyć nam w tej pięknej przygodzie. Niestety przez to nie miałem tyle czasu, żeby się przygotować, bo nie wiedziałem, że w ogóle będę startował, dlatego miałem tylko jeden tydzień na przygotowanie, który szczerze trzeba przyznać całkowicie zmarnowałem. Przez to troszeczkę spowalniałem tutaj dość w znacznym stopniu Łukasza, ale i tak wydaje mi się, że czas godzina 32 jest naprawdę dobrym czasem jak na takich amatorów jak my. Te bieganie przy samolotach i tak dalej, tutaj na dworze, na powietrzu i to, no, naprawdę super. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. To stare lotnisko Tempelhof robi naprawdę topowy klimat tych zawodów. Uważam, że wszystkie powinny być organizowane właśnie w takich ciekawych miejscach, a nie na Stadionie Narodowym.
Jestem bardzo zadowolony ze swojego startu, ponieważ po pierwszym starcie w Katowicach miałem troszeczkę inne wyobrażenie i tym razem po takim doświadczeniu, które nabyłem, wiedziałem, jak się przygotować treningowo, wiedziałem, jak do tego podejść, wiedziałem, jak rozplanować siły. Start z Karolem był dla mnie całkiem w porządku, ponieważ nie napędzałem się za bardzo i uważam, że paradoksalnie Był to ode mnie troszeczkę wolniejszy, ale to uratowało mnie właśnie przed dobrym czasem, bo istnieje prawdopodobieństwo, żebym się spalił i bym miał finalnie gorszy czas, jakbym gdzieś przegiął. Moim zdaniem organizacja jest zdecydowanie gorsza niż była w Katowicach. Są bardzo duże kolejki, wszystkie toalety są zapełnione. Do oddania bagażu czy oddania swojego plecaka czekało się 10 minut, do odbioru 30 minut. Jest za dużo ludzi, strefa rozgrzewkowa jest naprawdę pełna różnych zawodników. Nie można było się ani przebiec, ani wziąć żadnych maszyn. No też nie może być tak, że mamy 5 skiergów na 100 osób, które się rozgrzewają. Także moim zdaniem jest to troszeczkę gorzej zorganizowane. Nie wiem, czy to wynika z tego, że są ograniczenia tutaj miejsca, chociaż nie sądzę, czy wynika to z większej ilości zawodników niż w Katowicach, natomiast dużo bardziej wspominam naszą polską, na nasze polskie zawody, naszej polskiej ziemi. No i na pewno będziemy planowali kolejne starty. Sądzę, że i single, i double ma swoje wady i zalety. W doublu jest fajne to, że jednak jest ten teamwork, można trochę odpocząć, a w singlu to jest taka totalna masakra, do której trzeba się mocno przygotować. Zobaczymy, gdzie zaprowadzi nas to doświadczenie. No i na pewno wiem to, że ten sport i te treningi mocno wzmacniają mnie, jeżeli chodzi o wydolność w trakcie jazdy samochodem. Także ja się czuję zdecydowanie lepiej na trasie rajdu, jak zacząłem trenować właśnie ćwiczenia, które pomagają tutaj zakończyć Hyrox.
Nie wiem jak wy, ja mam dużą satysfakcję, że daliśmy radę. To
Musimy trochę poprawić ten czas, ale Martin ewidentnie.
owsianka dała radę.
Ta owsianka była spoko, nie?
Dobrze ją zrobiła.
Którą zrobiłem z rana. Uważam, że to był dobry.
Ale właśnie, to tak, to doceniam, bo jednak nie miałem, przez chwilę miała kolka, ale bardziej mnie kolka łapie zawsze przez te zimne napoje.
Właśnie jak twoje plecy, bo ty miałeś problem z plecami.
Bolą, bolą, ale dałem radę.
Ale odzywały się w trakcie biegu?
Tak. Szczególnie wiesz co, przy burpeesach, to strasznie.
Ale całe szczęście miałeś partnera, który tu...
Tak, który nadrabiał tutaj.
Tak.
Na burpeesach robiłem.
Nie, robił, robił. Nie mogę powiedzieć, naprawdę nadrabiał.
Powiem ci, że ja przy tej wydolności zastanawiam się, czy nie zrobić połówki Ironmana.
No.
Tylko że...
A ona jest dużo trudniejsza od tego? Ja nawet nie wiem.
Inna.
Inna.
Słuchaj, wczoraj zmieniliś decyzję w jakieś 0,8 sekundy.
No.
Z być, a nie być, więc...
Spróbujmy te biegi górskie, to może być ciekawe, bo to też zupełnie inne mięśnie pracują. Bardziej dół, dół nóg.
No tam dwójki to dostają strzały straszne i czwórki na zbieganiu.
Tak. No plus łydki.
No,
Tylko że pamiętasz, że jak my właśnie po tych górach biegaliśmy, ja byłem w szoku, że to jest zupełnie inny wymiar biegania, nie? I tak na zasadzie biegniesz trochę wolniej, inaczej się oddycha, ale mi się na przykład bardzo dobrze biegało w górach, nie?
tak.
W ogóle inne powietrze, jakoś tak wiesz.
Tak? Ludzie się normalnie znacznie bardziej męczą w górach. Znacznie bardziej.
A tutaj, ja nie wiem, może też wtedy byłem wytrenowany bardziej czy coś.
Co ty zrobiłeś?
Co ty żeś?
Ja ci proszę, ci mówiłem ci, że... Dzięki.
Powoli. Dziękuję. Dziękuję.
Na zdrowie, na zdrowie.
Fajnie, przyjechać do Berlina na zakupy.
Hyroxowe.
Nóżki lekko bolą.
Bolą, bolą, no.
Come on, come on. A może.
And Stroll now 0.4 of a second from Russell. He's had a tough day for Mercedes. A lot of frustrated drivers meandering through the paddock later on because of the timing of how this has played out.